Hejka moi drodzy, witajcie w kolejnym dniu, w kolejnym vlogmasie. I dzisiaj przychodzę do Was, jak widzicie, troszeczkę inaczej, dlatego że tutaj przed sobą mamy lustro. A to dlatego, że dzisiaj, moi drodzy, świętuję z moim Kamilem naszą 5. rocznicę ślubu, moi drodzy. Więc mamy ostatnio taką nową tradycję, że wybieramy się do spa. Wiecie, tak sobie troszeczkę odpocząć od tego zgiełku świątecznego. Zazwyczaj ten czas to jest w obu naszych pracach taki, wiecie, taki stresujący, więc zawsze staramy się sobie gdzieś pojechać, wiecie, trochę odpocząć. I od razu przychodzę do Was, już się szykując, żeby ze wszystkim zdążyć. I nie robię sobie dzisiaj jakiegoś takiego mega, wiecie, makijażu kryjącego. Bardziej mi zależy na takim make-up, no make-up, czyli na pewno podkreślę sobie brwi, postaram się zatuszować troszeczkę usta. I ja już tutaj nakładam sobie to takie serum primer od Chanel i ono mi naprawdę pasuje. Jakoś tak, nie wiem, nie wierzę w produkty pielęgnacyjne tych takich topowych marek. Wiecie, być może jestem w błędzie, ale wydaje mi się, że to może być w dużej mierze marketing, ale jakoś akurat to serum mi naprawdę podpasowało. Także dobra, dokończę nakładać to serum i będę dzisiaj zakładała też Clinique na usta z kalendarza adwentowego. Zobaczymy, jak to będzie się prezentować i za chwilkę do Was wracam. Zdążyłam już kilka razy użyć tych gąbeczek z Shein i one są naprawdę, wiecie co, ultra mięciutkie i ultra fajne. Nie spodziewałam się po nich zbyt wiele, ale naprawdę, wiecie co, są super. Myślałam, że to będzie jakieś, wiecie, coś twardego, masakrycznego, a naprawdę są te gąbeczki warte polecenia. Ja je też wyparzyłam przed użyciem, dlatego że one były, wiecie, tak wszystkie razem, a ja ostatnio mam uczulenie na roztocze, więc jakiś kurz mógł się dostać do pojemnika i do tych gąbeczek, ale naprawdę są super, nie wpijają tak korektora, jeżeli chodzi o tą gąbeczkę. I naprawdę są bardzo, bardzo przyzwoite i kosztowały jakieś grosze, także super polecajka, gąbeczki Shein, w ogóle się tego nie spodziewałam.
Dobra, a że jedziemy do spa, no to trzeba się bardzo szybko spakować. I nie biorę sobie nie wiadomo czego, ale biorę troszeczkę większą torbę. I oczywiście, wiecie, w spa nam bez problemu dadzą szlafroki i klapki i tak dalej, i ręczniki, więc biorę swój strój. I mam, wiecie co, taki jeden strój, który biorę tylko i wyłącznie na baseny, na spa i naprawdę jest fajny, bo się nie niszczy. I wiecie co, zamówiłam go, bo jest naprawdę super, ale nie wiem, czy mam tutaj metki. Jak kurczę, odcięłam, ale jak znajdę, to sprawdzę. Kurczę, skąd ja go z Bravissimo u nas. Naprawdę super, nic mi się z nim, słuchajcie, nie dzieje, wiecie, po wodzie, z chlorem i tak dalej. Oczywiście antyperspirant, biorę, słuchajcie, też powerbanka i dodatkowo mam tutaj kamerę do baterii. Biorę też olejek i to jest olejek, wiecie co, który ja używam po basenach, a że mam ten, to po prostu biorę ten. Jeżeli nie mam tego, to po prostu biorę sobie w mniejszym pojemniku oliwkę dziecięcą. Najlepiej mi się to sprawdza. Perfumy, oczywiście ten błyszczyk z Clinique, gumka do włosów, szczotka do włosów, no i oczywiście portfel i klucze. Dobra, za chwilę Wam się pokażę i będziemy się zbierać, tylko jeszcze sobie poprawię włosy. I tyle. Słuchajcie, basicowy makijaż, tak jak widzieliście, taki make-up, no make-up. Wydaje mi się, że spoko jest na spa. I mój outfit of the day. Ta spódniczka z New Looka jest po prostu świetna, taka mięciutka skóra. A chciałam założyć coś cieńszego i założyłam sobie mój taki, wiecie co, sweterek z Merino Wool. Lubię takie rzeczy naprawdę bardzo dobre jakościowo, lubię mieć, wiecie, takich rzeczy mniej, a lepszych właśnie jakościowo i mimo, że ten sweterek jest cienki, to jak jeszcze założę kurtkę, to będzie mi na pewno ciepło, jeżeli zdecydujemy się pospacerować tam po rejonach, bo pokażę Wam, jak jest tam po prostu przepięknie. Także moi drodzy, zaczynamy ten dzień. Chodźcie, jedziemy, bo już czas.
We got a love that's worth the wait. Darling, you've been on my mind.
Gonna love you to the end of time. And I know you're the one. Our story's just begun. I'm never gonna let you go.
Moi drodzy, jesteśmy w drodze i niedługo już w sumie będziemy. I zdarzyła się magia, bo zaczął padać śnieg, po prostu mega. <laughs> Mamy fajny prezent, bo Kamil też się nie musi doczekać śniegu i powiem Wam szczerze, że ja też. Bo to ogólnie bardzo rzadko się zdarza, żeby na początku grudnia był śnieg. To jest po prostu mega. Normalnie samochody jadą w tą stronę totalnie zaśnieżone, więc mam nadzieję, że dojedziemy w ogóle. No i z powrotem, ale jest po prostu cudownie. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Jaki śnieg pada, jestem w szoku.
You again. When the clock is striking 12, when I'm fast asleep, down the chimney broad and black, with your pack you'll creep.
Moi drodzy, zobaczcie, jak tu jest pięknie i pada śnieg. Jestem po prostu w szoku, ile jest tego śniegu. To jest po prostu hit. Dobra, idziemy teraz, moi drodzy. Nie mam pojęcia, gdzie jest wejście, ale jesteśmy w The Swan Hotel i to jest Holte Spa. Także nie mogę się doczekać. Podobno są takie jacuzzi na zewnątrz, więc patrzcie, jaka w ogóle sceneria, mega. Słuchajcie, cudowne miejsce i po prostu magia. Patrzcie, ile tego śniegu pada, to jest po prostu szok. A musieliśmy przebukować ten nasz wyjazd, dlatego że oboje w pracy mieliśmy naprawdę dużo do ogarnięcia. Więc musieliśmy, słuchajcie, przełożyć na następny dzień i po prostu pięknie jest, bo tak nie było tutaj wczoraj, nie było w ogóle śniegu, także cudo. Jest jeszcze tutaj na zewnątrz sauna, w środku jest taki też basen termalny, także jest mega. Chowam telefon, bo znając życie, to mi zamoknie. Moi drodzy, tego było nam, słuchajcie, trzeba i wiecie co, jestem tak naprawdę wzruszona, że jest po prostu tak cudownie, dlatego że wiecie, jak pokazuję Wam te filmiki i w ogóle, to oczywiście staram się być z Wami, wiadomo, szczera i Wam opowiadać o wszystkim, ale wiecie, jak to jest.
Pani, słuchajcie, przepraszam, że przerwałam, pani przyniosła nam smoothiesy, więc, ale wiecie, nie wiecie też na przykład o takich naszych jakichś tam problemach, jak jakieś mamy, bo wiecie, nie o wszystkim mogę po prostu mówić na internetach. No i wiecie, niektóre problemy są też takie, że trzeba je na przykład przepracować, albo są, wiecie, na tyle takie poważne, że trzymamy to dla siebie, bo na przykład nie chciałabym, żeby coś było, wiecie, hejtowane, albo jakoś tak, wiecie. I nie mówię tutaj o takich problemach, wiecie, związkowych, ale takich typowo, wiecie, rodzinnych, zdrowotnych i tak dalej. Więc ja jestem, wiecie co, taka, że staram się doceniać naprawdę najmniejsze rzeczy i ten śnieg, i to jak jest. I wiecie co, to, że wczoraj chodziłam, słuchajcie, do kuchni, bo mówiłam wam, że sprzątaliśmy tą kuchnię i wiecie, słyszę, że Kamil, wiecie, odpala ten mój filmik i mimo, że widział, jak montuję i wiecie, po raz 10. go odpalił, żeby, wiecie, mnie w tym wesprzeć i to jest, wiecie co, takie fajne i te relacje, które mam tutaj z wieloma z was, że mogę, wiecie, z wami popisać, że poznałam tyle dziewczyn i na dobrą sprawę praktycznie teraz z każdego zakątka świata, to jest po prostu dla mnie taka magia, coś tak niesamowitego i cieszę się mega z tego powodu też, że zaczęłam nagrywać na YouTube, bo nie sądziłam, że to się tak rozwinie, że wiecie, mam takie znajomości takich wspaniałych dziewczyn i to jest po prostu, słuchajcie, magia. To jest po prostu taka magia, że to jest po prostu hit. Dobra, przyszedł mój mężu. <laughs> Także tyle. A, jest ładowarka. Aha, okej. Kamil poszedł, wiecie co, podpiąć nam auto, bo okazało się, że jest tu jeszcze kilka fajnych miejscówek. Jak zdążymy i drogi nie będą zasypane, to zrobimy sobie taki mini tour. A mieliśmy dzisiaj jechać też do polskiego sklepu już robić zapasy świąteczne, typu wiecie, kiszone ogórki, kiszona kapusta, grzyby, drożdże, bo będą potrzebne, wiecie, jakieś tam skórki pomarańczowe i tak dalej. Ale wiecie, no tu jest tak mega, więc być może zostaniemy tutaj po prostu cały dzień. Także tak, moi drodzy, po prostu wdzięczność dzisiaj, magia, bo w Anglii taki śnieg na początku grudnia to się, słuchajcie, nie zdarza, przynajmniej no nie w naszych rejonach, a jesteśmy niecałe półtorej godziny od nas, więc to się, słuchajcie, tutaj nie zdarza. Po prostu w grudniu nie ma opcji, żeby ten śnieg był tak może styczeń, luty, marzec, coś takiego. Także magia. I że przełożyliśmy ten nasz wyjazd na dzisiaj, to jest po prostu, słuchajcie, magia, po prostu magia.
Słuchajcie, poszliśmy się przejść, dlatego że korzystamy z tego, bo słuchajcie, u nas w Liverpool no świeci słońce i jest mróz. No teraz może nie świeci słońce, ale patrzcie, jaka tu jest zima. <laughs> To po prostu pada od 3 godzin i pytałam tutaj pani w recepcji, czy to jest normalne tutaj dla tego, powiedzmy, rejonu. Ona mówi, że nie, normalnie tylko pada przez 10 minut. Także patrzcie, jaka zima. <laughs> Szok. Szok. Jeszcze słuchajcie, taki ekstra dodatek, <laughs> że teraz się schichramy z Kamilem. Co zrobiła, słuchajcie, Dominika? <laughs> Dlatego, że Kamil, wiecie, mnie wołał, że zaczął u nas, słuchajcie, też w Liverpool padać śnieg, także może jutro się obudzimy i będzie biało. Ale co zrobiła twoja żona? Ty powiesz, chciałam powiedzieć.
Ty.
<laughs> Więc po pierwsze, jak byliśmy w tym całym jacuzzi, no to wiecie, waliłam w Kamila śnieżkami. <laughs> I słuchajcie, Kamil mnie niefortunnie popchnął. Wychodzę spod prysznica. No, niefortunnie mnie popchnąłeś, tak mnie popchnąłeś, bo chciałeś mnie w śnieg zamoczyć.
Sama spadłaś.
Nie spadłam sama, tylko mnie popchnąłeś, bo chciałeś mnie w śnieg zamoczyć.
<clears throat> Nie kłam.
Chciał mnie natrzeć śniegiem.
Nie kłam ludziom na YouTubie.
<laughs> Chciał mnie natrzeć, słuchajcie, śniegiem. I tak bezczelnie chciał mnie natrzeć śniegiem. No a wiecie, no każdy tam basen czy to jacuzzi ma takie zakończenie. Jak walnęłam, słuchajcie, żebrami, to aż nie mogłam normalnie, aż dzwonki w uszach <laughs> usłyszałam. Zadzwoniło mi w uszach. I wiecie, wychodzę spod prysznica, normalnie robi mi się krwiakos. Świetnie, Kamil, świetnie. <laughs> Będę miała obdukcję, zrobię, zobaczysz.
Obdukcja.
Ale co ja, słuchajcie, zrobiłam? Szliśmy tam taką tą drogą zaśnieżoną, więc jesteśmy kwita <laughs> z moim mężem. I ja, słuchajcie, byłam pewna, że popycham go w krzaki. I to jeszcze, wiecie, tak całą swoją siłą, taką, wiecie, fuch, tak na niego. Słuchajcie, te krzaki okazały się <laughs> murem porośniętym jakąś jeżyną czy jakimś innym gównem. <laughs> I słuchajcie, Kamil ma z kolei obitego łokcia. Mam nadzieję, że wiecie, to nie, no raczej nie jest nic, wiecie, jakaś pęknięta kość ani nic, ale też masakra. Natarliśmy się, słuchajcie, Deep Heat taką śmierdzącą mentolem <laughs> maścią, żeby nas boleć przestało. Więc słuchajcie, jeszcze takie rocznicowe story. Jak nie jedno, to drugie. <laughs> Dobraliśmy się, mężu. <laughs> Dobra, także kończę. Trzymajcie się, moi drodzy. Widzimy się jutro. Pa!
We got a love that's worth the wait.